Starsi ludzie przed telewizorami siedzą i chorują. Kolejowi emeryci po świecie wojują. I tak, proszę Państwa, to jest prawda. Będąc kolejowym emerytem, mamy ten komfort, że mamy bardzo tanie bilety, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zniżki. To też możemy na przykład zjeść sobie w jednym dniu obiadek w Warszawie i kolację, wrócić do domu. Na drugi dzień na przykład pojechać do Szczecina czy Gdańska. Mamy możliwości nieograniczonej podróży, czego korzystamy. Cel podróży: podziemne miasto Osówka. Wejście za parę minut będzie otwarte. Leży w Górach Sowich, jest częścią olbrzymiego kompleksu sztolni pod nazwą Riese, czyli Olbrzym. Tutaj hitlerowskie Niemcy budowały sobie podziemne miasto, w którym chcieli się zamknąć i po prostu odizolować od świata. Ta rakieta nie ma powiązania z tym miejscem.
Miejscem był Londyn. Zemsta Hitlera na W ten sposób chciał zmusić Wielką Brytanię do zaprzestania działań bojowych. No dlatego najczęściej ginęli niewinni cywile.
Bardzo duże wrażenie zrobiła tutaj wystawa szkiców więźnia pochodzącego z Węgier, na którym przedstawia obozowe życie. Widzimy tu poranne apele, ciężką pracę ludzi wykończonych z głodu, umierających bez żadnej opieki, katowanych za byle małe przewinienie lub po prostu dla rozrywki. I nasuwa się tutaj pytanie, w imię czego ludzie ludziom zgotowali ten los?